Cześć wszystkim, witamy Was w kolejnym odcinku na kanale Fight Week i dzisiaj nowy format. Dzisiaj coś, co właściwie wpadło nam do głowy niedawno, a stwierdziliśmy, że może być spoko pomysłem, czyli nasze ulubione momenty w historii U F C. Jest z nami oczywiście Miłosz.
Siemano.
On również przygotował, e, pięć, bo na tyle się zdecydowaliśmy, momentów, które zapadły nam w pamięć, które uważamy za swoje ulubione i wydaje mi się, że te filmy pojawią się w paru częściach, bo naprawdę wybrać pięć to było tak o, od strzała, a, a jest tych momentów naprawdę wiele.
Tak.
Praktycznie każdą galę U F C oglądamy, jak nie na żywo, to z odtworzenia, także wydaje mi się, że nie będzie problemu, żeby takie odcinki pojawiały się częściej i wydaje mi się, że bez zbędnego przedłużania możemy przejść.
Tak jest. Ja tylko zaznaczę jeszcze, żeby nie było niejasności, że wybraliśmy tylko momenty, które pamiętamy oglądając na żywo. E, czyli będą to po prostu, żeby mieć taki emocjonalny związek z tymi wydarzeniami.
Zgadza się, tak, tak, tak. Tak, czy to było, e, łzy, płacz, czy to było szczęście, czy to był śmiech. Nie mieliśmy takiego kryterium. Chodziło nam o to, że żeby jak n-, najbardziej zapadły nam w pamięć i jak najlepiej je wspominamy.
Tak jest.
I dlatego, Miłosz, oddaję ci głos. Twój numer pięć to?
Mój numer pięć jest najbardziej nieoczywistym być może w ogóle na całej tej, w całym tym odcinku. Przenieśmy się do roku dwa tysiące dziewiętnastego, do początku roku dwa tysiące dziewiętnastego. Moje bodajże drugie pay-per-view, jakie oglądałem jako już taki świadomy fan, że jakby znałem zawodników i tak dalej. U F C dwieście trzydzieści cztery, Adesanya kontra Silva, main event. Wiedziałem dwie rzeczy. Wiedziałem, że Israel Adesanya to jest giga prospekt i walczy jak postać z Matrixa, bo jeszcze wtedy tak walczył. I wiedziałem, że Anderson Silva to jest y, absolutna legenda y, i, że tak powiem, GOAT tier zawodnik. Starcie tych dwóch panów było y, reklamowane jako przekazanie tej tak zwanej pochodni, czy pałeczki w naszym języku lepiej to brzmi, od Silvy do Adesanyi. No i powiem ci szczerze, że to, to jeżeli miałbym wybrać moment, to prawdopodobnie wybrałbym ten moment na końcu, gdzie panowie się obydwaj po prostu kłaniają sobie i Adesanya tam beczy ze szczęścia, czy ze wzruszenia i tak dalej.
Mm.
Ale chciałem tu wybrać ca- całą walkę, bo to była pierwsza walka, którą widziałem i po prostu oglądałem ją, jakbym był w jakimś transie i do dzisiaj jest to jedna z moich ulubionych walk, także przez to pewnie, że byłem dość świeżym fanem, to zrobiło na mnie takie wrażenie i to ląduje na miejscu piątym.
Okej. Ciekawy wybór, nie spodziewałem się, ale wydaje mi się, że mojego wyboru na piątym miejscu nie spodziewasz się troszkę bardziej, ponieważ jak już tak przenosimy się, no to przenieśmy się do czwartego marca zeszłego roku, do gali U F C dwieście siedemdziesiąt dwa, a raczej przed tą galą konferencja Covingtona z Masvidalem i słynny Obama Phone i w ogóle cała ta konferencja, Pepto-Bismol, wszystko tam zagrało.
<laughs>
Powiem wam, ja jestem... Nie, Pepto-Bismol był na innej, ale to...
To z Usmanem chyba było.
Yy, tak, z Usmanem to było racja, przepraszam za błąd, ale konferencja Covingtona z Masvidalem to jest coś takiego metafizycznego, co ja sobie przynajmniej tam, nie wiem, raz na kwartał muszę obejrzeć, bo po prostu mam to zakodowane w głowie, że no ja muszę jeszcze raz usłyszeć te teksty, te reakcje, te dick sniffer i tak dalej. To jest coś, co naprawdę zawsze mi poprawi humor i, i do czego bardzo lubię wracać. I pamiętam, że jak siedziałem, bo akurat to miałem przyjemność obejrzeć na żywo tę konferencję i pamiętam, że jak siedziałem, no mega, nawet Miłoszowi powiedziałem, żeby sobie obejrzał, bo było śmieszne.
Tak, nie, Obama Phone to jest absolutny majstersztyk w wykonaniu Masvidala, trzeba przyznać, że naprawdę mu to wyszło. Zostajemy w temacie Masvidala, jeżeli chodzi o <clears throat> mój numer cztery. Znowu dwa tysiące dziewiętnasty rok, tym razem siódmego lipca i po prostu finish, który żaden finish w życiu mnie tak nie rozłożył jak kolano Masvidala. No jak ja to obejrzałem na żywo, to chyba przez pięć minut po prostu siedziałem na tak zwanej utkanej i, i nie mogłem siebie wydusić słowa. No nieprawdopodobne to było. Nie ukrywam, że starcie Masvidala z Askrenem to nie było jakieś najbardziej wyczekiwane przeze mnie starcie na tej karcie, no bo Błachowicz walczył z Rockholdem wtedy i równie dobrze ten moment mógłby się tu pojawić, czyli złamanie szczęki Rockholda. Ale po prostu to kolano w pięć sekund Masvidala to no jak wrócę sobie myślami do tamtego momentu, to po prostu dalej aż mam ciary, bo nie widziałem czegoś takiego jeszcze w sporcie.
Mm. Nie no, kawał historii U F C, no nie ma tutaj w ogóle co podważać. Wydaje mi się, że na wielu listach to byłby moment, który na spokojnie mógłby być na numerze pierwszym. E, widzę, że u ciebie tak dominuje ten rok dwa tysiące dziewiętnasty, u mnie za to dominuje rok dwa tysiące dwudziesty drugi i tutaj kolejne wydarzenie z tego roku, mianowicie trzeciego września, pierwsza paryska klatka i no nie mogło na tej liście zabraknąć walkoutu Ciryla Gane, który wychodzi, a cała hala, cała arena śpiewa Marsyliankę i no naprawdę ciary, pamiętam, oglądaliśmy z tego, co kojarzę razem, a jak nie, to przynajmniej gadaliśmy wtedy.
Mhm. Mm, nie, ja byłem w Kanadzie wtedy.
No to, to gadaliśmy na kamerze, nie, nie na kamerce, no jakoś tam się porozumiewaliśmy, komunikowaliśmy.
Mhm.
Naprawdę, tak, alfabetem Morsa.
Alfabetem Morsa.
To, co francuscy fani zrobili na cześć Ciryla Gane wtedy, na te wyjście, to naprawdę mało jest takich walkoutów, które aż tak by mi zapadły w pamięć. Szczególnie, że U F C debiutowało, cała ta historia i otoczka związana z tym zbanowanym M M A we Francji do jeszcze niedawna.
Mhm.
No naprawdę to jest coś, co tak wspominam bardzo pozytywnie i za każdym razem będę powtarzał, że jak U F C ma w Europie się pojawiać, to jak najbardziej Paryż to jest spot, który jest tak zwanym no must have'em dla U F C.
Mhm. Tak, y, ja ci powiem tak, tylko dorzucę swoje trzy grosze, że no podczas samej walki te przyśpiewki i też ta Marsylianka, no to to robią mega wrażenie.
Mm.
Y, z-, miałem nadzieję, że dasz kolano Piotra Jana, y, na, na tej swojej liście, może jeszcze się pojawi, natomiast zostając w temacie Jana, no to Jan Błachowicz, Dominik Reyes u mnie na trzecim miejscu. Nie ukrywam, że ja byłem wtedy na wyjściu, mm, na mieście. No i zawinąłem się specjalnie wcześniej, no bo Janek walczył, wiadomo. No i, yy, oglądałem tę walkę praktycznie, mm, <laughs> można powiedzieć, że nie siedząc na krześle, tylko siedząc na podłodze, bo, bo już no nie mogłem wytrzymać z, z nerwów. Miałem dwie takie walki w życiu, gdzie po prostu się autentycznie stresowałem i to była walka Błachowicza z Reyesem i walka Błachowicza z Adesanią. No jak siadł ten lewy Jankowi i zatańczył Dominik Reyes, to nieważne, że zbudziłem wszystkich domowników, po prostu krzyk, ręce w górze i, i parada dookoła pokoju, bo no, eksplodowała we mnie radość w tamtym momencie i, i to jest taki chyba mój najszczęśliwszy moment, jeżeli chodzi o oglądanie M M A.
No, nie ukrywam, jest to również na mojej liście, nie powiem na którym miejscu, natomiast no już uchylę rąbka tajemnicy, że no to jest chyba moment, który dla każdego Polaka jest w ścisłej topce. I tutaj powiem szczerze, mam trzy momenty i za cholerę nie umiem się zdecydować, który jest pierwszy, który jest drugi, który jest trzeci, dlatego można je spokojnie potraktować jako taki kolektywny numer jeden. No natomiast no musiałem coś wybrać i z bardzo wielką niechęcią, ale walkout Korean Zombiego i tutaj mam dwa właściwie w głowie.
Mhm.
Jeden, który miałem okazję zobaczyć na żywo na U F C dwieście siedemdziesiąt trzy w Jacksonville. Wow, naprawdę wow. To jest coś, o czym właściwie na ten moment, jak sobie pomyślę, to dalej mam to w głowie, jakie wtedy towarzyszyły mi ciarki, jak miałem po prostu takie no życie marzeniami. Właściwie pierwszy raz U F C na żywo, widzę swojego ulubionego fightera, cały tłum śpiewa Cranberries Zombie. No jest naprawdę to wspomnienie, które będę przywoływał i przywoływał i, i tutaj jeszcze jeden walkout, mianowicie ten ostatni, ten z walki niestety przegranej, która zakończyła karierę Zombiemu w Singapurze, bo tam dwa razy odśpiewali Cranberries i raz na wyjście i raz na zejście do szatni Zombiego. Jak sobie postaramy się wrzucić jakieś fragmenty, nie obiecuję, że się pojawią, natomiast jak się uda nawet wyciszone, to mimika Zombiego, on cieszący się z tego swojego fanbase'u, taki dumny, taki z podniesioną głową, pomimo porażki, no naprawdę ludzie oddali mu godny hołd i naprawdę cieszę się, że tak zakończyła się kariera Zombiego, bo to jest, no to jest zdecydowanie jeden z moich ulubionych momentów, jak nie ulubiony w historii, no ale umieściłem go niestety na miejscu trzecim, bo, bo po prostu nie umiem się inaczej jakoś do tego ustosunkować.
No jak nie wrzucimy tego w filmiku, to jak coś, to możemy po prostu zaśpiewać tę piosenkę i, i umieścić fragment. Yy, Drugie miejsce mamy to samo. No nie będziemy, yy, chyba że coś pozmieniałeś, ale pozmieniałeś.
Pozmieniałem, pozmieniałem, dużo pozmieniałem.
Czyli nie masz na drugim miejscu tego. Okej, no to ja powiem, co mam na drugim miejscu. Yy, Edwards, Usman, yy, sierpień yy, zeszłego roku, dwudziestego drugiego. Powiem tak. Na Fight Weeku mówiliśmy, że wcale, no o ile faworyzujemy Usmana, to wcale nie skreślamy Edwardsa. Tak też uważałem, no że Edwards ma realne szanse wygrać. Pięć rund i Edwards no praktycznie w każdej był workiem treningowym. Te sceny, kiedy trener do niego krzyczał w narożniku, Edwards gdzieś tam się patrzył w dal w ogóle jakby nie chcąc być w tej klatce. No to ja już byłem pewien, że mamy kolejne zwycięstwo Usmana, kolejny ten taki kryształek do pasa. Nie ma co tu w ogóle oglądać. Biorę telefon w połowie piątej rundy. Nagle słyszę, że Joe Rogan zaczyna krzyczeć. No to mówię, no to pewnie Usman go usadził. No nie, Usman leży sztywny na macie.
Stiff as a board.
Tak jest. Zobaczyłem powtórkę, ten, ten high kick Edwardsa i okej, wtedy zamurowało mnie, zanim mówiłem. Emocje po prostu buzowały, to są takie momenty, w których sobie uświadamiam, że M M A to jest absolutnie najlepszy sport na świecie. No ale później ta scena, jak Rocky bierze pas, siada na klatce, Zaczyna lecieć muzyczka z Rockiego, te ujęcia, po prostu no, no film, to był film. Ten jego wywiad po walce, no to już swoją drogą o tym też już mówiliśmy, że to jest chyba nasz ulubiony wywiad po walce w ogóle w historii i no nieprawdopodobne to jest, no naprawdę typowo filmowy scenariusz, tylko że on się wydarzył w, w prawdziwym sporcie, można powiedzieć, że w takim najszczerszym sporcie, jaki istnieje i dla mnie to jest po prostu moment magiczny.
Nic dodać, nic ująć. Numer dwa u mnie Jan Błachowicz, Dominik Reyes, no już przytoczyłeś to, no dla mnie to jest zdecydowanie taka jeden z nielicznych momentów, w których jako Polak mogłem faktycznie poczuć się dumny za naszego reprezentanta, nie ujmując tutaj innym dyscyplinom, ale to, co Jan Błachowicz zrobił wtedy, te jego kopnięcia, no chociażby w drugiej rundzie, jak Reyes wychodził i miał tak siną, tak sine te żebra, to ja już wiedziałem po prostu, że Janek to, to już jest jego walka, że tam już naprawdę nic mu nie zagrozi. I miałem rację, no Janek fantastycznie zakończył tę walkę i po prostu jak sobie teraz przypomnę ten moment, w którym podchodzi do klatki, patrzy się w trybuny na Jona Jonesa i napina się jak Hulk po strzeleniu bramki w Lidze Mistrzów, nie pamiętam przeciwko komu, ale też była taka dość symboliczna scena.
Mhm. Jak Ronaldo z Atletico w finale.
Jak Ronaldo z Atletico, to swoją drogą. No nie, no ciężko mi w ogóle sobie e, opisać to, ubrać to w słowa, bo to była tak dumna chwila. Ja pamiętam, jaki wtedy chodziłem podjarany praktycznie przez następny tydzień, praktycznie każdemu tylko nawijałem, że Jan Błachowicz, że mamy polskiego mistrza w U F C, że wow, że no jasne, Joanna Jędrzejczyk, ale nigdy nie było mężczyzny, który by tego dokonał, że jaka to w ogóle scheda dywizja, którą zostawił Jon Jones, że w ogóle to jest dywizja pełna kozaków, no chociaż to akurat
<clears throat> Mhm. Hm.
troszkę z czasem ostudziło się moje patrzenie na tę dywizję, no ale wiadomo, no były to wtedy emocje, było coś, co przeżywałem naprawdę mocno i, i taka duma, która towarzyszyła i towarzyszy do teraz właściwie przy walkach Janka, bo kiedy oglądam Janka, to cały czas mam w głowie, że to jest ten nasz mistrz i to jest gościu, na którego nie ma mocnych, no.
To jak mówisz, że chodziłeś dookoła i gadałeś każdemu o tym, że mamy mistrza, to mi się taki mem y, skojarzył, że są ludzie na imprezie sobie tańczą i jeden gość stoi w kącie i, i <laughs> jesteś ty, który mówi, że mamy mistrza w light heavyweight.
<laughs> No tak to wyglądało, tak to wyglądało.
Spoko, ja, ja mam to samo akurat, jeżeli chodzi o, o moje takie, powiedzmy, no większość moich kumpli no nie interesuje się tym sportem, ale, ale w sumie jak Błachowicz wygrał pas, to, to każdy o tym wiedział mimo wszystko. Nawet pamiętam, że <laughs> zaczął się pojawiać w Warszawie na autobusach Janek Błachowicz tam reklamował jakąś tam firmę.
Mm.
Numer jeden i to jest absolutnie najbardziej emocjonalny dla mnie moment chyba w całym w ogóle moim oglądaniu jakiegokolwiek sportu. Najbliżej jest chyba bramka Patrice'a Evry z Bayernem. Bo no, no bo przyznam szczerze, że prawie płakałem na tym momencie, a ja się rzadko wzruszam. To jest Khabib po walce z Gaethjem, który Khabib, którego znamy jako gościa, który nigdy nie okazuje emocji, nigdy nie płacze, jest cały czas po prostu stoi, stoikiem. Rzuca się na środek klatki i zaczyna po prostu ryczeć, bo tego inaczej się nie da nazwać. To nie było szlochanie na mikrofonie, to był po prostu ten cały ból, który był związany z stratą ojca przed tą walką, został po prostu wypuszczony w tym momencie. Nieprawdopodobna scena, to zdjęcie, ja też tu dodam, jeśli ktoś nie wie, że Khabib to jest mój ulubiony zawodnik, to zdjęcie tej klatki, i na środku której leży Khabib po prostu z, ze schowaną twarzą i płaczący, i D C, który też w sumie wtedy płakał, tylko próbował tego jakoś nie dać po sobie okazać. No nieprawdopodobna scena i nawet nie byłem jakoś specjalnie smutny tym, że skończył karierę po tej walce, bo po prostu postać legendarna, to co się stało z jego ojcem, też śledziłem całą tą sprawę, też bardzo mnie to zasmuciło i no to jest w sumie numer jeden, absolutnie najmocniejsze emocje wywołujące.
Tak, to ja tylko dodam, co w tym samym czasie działo się w Kalifornii, było słynne <clears throat> nie wiem, czy wiesz, do czego referuję.
<laughs> Oczywiście, no.
E, tak, ja nie ukrywam, no miałem ten, ten moment na swojej liście, ale stwierdziłem, że nie mogę tego dać, ponieważ no ciężko dać to jako mój ulubiony moment, jeśli faktycznie wtedy no nie był to mój ulubiony moment, no bo bardzo mi było smutno, że Khabib kończy karierę i nie chciałem, chciałem, żeby walczył jak najdłużej, żeby te swoje legacy poprawiał, chociaż już właściwie poprawiać nic nie musiał, no ale gdzieś tam cały czas liczyłem na te trzydzieści zero. No ale rozumiem cię, rozumiem cię i też naprawdę gdyby nie fakt, że nie towarzyszyły mi wtedy takie szczęśliwe emocje, to wydaje mi się, że na mojej liście również by się pojawił. Tak jak pojawił się mój numer jeden, który również już przytoczyłeś. No ale Come on, Rocky! To jest coś, co...
<laughs>
Don't, don't let him bully you, son! Nie wiem, ja naprawdę dawno nie miałem czegoś e, takiego w sporcie, co by mnie na tyle zaskoczyło i to jest to, co już mówiłeś właściwie, że nawet nie tyle, co to, że Edwards wygrał tę walkę, bo naprawdę właściwie sami mówiliśmy na Fight Weeku, że to wcale nie będzie coś dziwnego, ale to, w jakich to było okolicznościach, ta piąta runda, no nie wiem, czy w życiu przeżyłem w sporcie bardziej magiczny klimat niż piąta runda drugiej walki Edwardsa z Usmanem i to, w jaki sposób zrobił to Brytyjczyk.
Mhm. Mhm.
No a właściwie no, taką wisienką na torcie to już jest cały ten broadcast. Na początku byłem troszkę zły na U F C, bo, bo pierwszej kolejności po walce to dziesięć kamer poszło do Usmana, żeby nagrać, jak on leży znokautowany, a dwie tylko pokazywały, jak Rocky tam po prostu, no on nie wie, jak spożytkować emocje, on nie wie, co zrobić, on jest w szoku, jest szczęśliwy, płacze, śmieje się, krzyczy, skacze w tym samym momencie. I to, co właściwie działo się w tym wywiadzie po walce, w tym takim emocjonalnym, motywującym, no bo właściwie jeśli ktoś ma w głowie, że czegoś nie da się zrobić, to polecam mu to zobaczyć i, i wszystko się da. To wszystko jest w naszej głowie.
Dokładnie.
A, a później ten piękny obrazek, jak schodzi do szatni i rozmawia z mamą, po prostu cały zalany we łzach. To było takie, nie wiem, no naprawdę, no nie ma innego słowa niż magiczne. To jest ten moment w M M A, który utwierdził mnie w przekonaniu to, co już powiedziałeś, no nie ma po prostu lepszego sportu, nie ma sportu, który dałby mi tyle różnych emocji w tym samym momencie.
Tak, ja... Tak, to jest absolutnie, absolutnie prawda. No nie do podrobienia. Ja to mam taką teorię, że jak jest nudna walka w M M A, to jest absolutnie najnudniejsza rzecz, jaka może być i nie da się tego oglądać. Ale jak już mamy takie sytuacje, jak właśnie ta przytoczona przez ciebie, no to, no to, no to jest nie do podrobienia. No i co? Tym pięknym akcentem chyba możemy zakończyć ten odcinek.
Tak jest. Wydaje mi się, że to jest kwestia czasu, jak wrócimy do tego formatu, bo nie ukrywam, nagrywa się to przyjemnie, wspominamy momenty, które naprawdę No ja do teraz mam w głowie po prostu przed oczami tego Edwardsa w klatce i zresztą mogę zdradzić, co nikogo chyba nie zainteresuje, ale moment, jak on trzyma ten pas siedząc na klatce, jest na mojej tapecie na laptopie, bo no po prostu wow.
Tak. Potwierdzam.
E, tak, będziemy do tego wracać. Tak jak e, będziemy wracać również do nagrywania. Boże, wypadło mi z głowy.
No i się wykolei. No zawsze Fight Week się musi w pewnym momencie wykoleić.
Tak, wykoleiliśmy się.
Ale to nic, bo to jest, to jest pozytywne. To jest pozytywne, to jest zabawa,
Miałem w głowie coś, co chciałem powiedzieć i jak zwykle no musiałem się zamiotać.
to jest śmiechawka. Zaraz nagrywamy też format, którego długo nie było, tylko w trochę innym wydaniu, to możemy zdradzić.
Mhm. No, ale to zobaczycie już, nie będziemy mówić co. Ukaże się na kanale.
No. Dobra, no to co? To się żegnamy i, i siemano.
Tak jest. Siemano.